Siema widzowie, witam was w kolejnym filmie na tym kanale. I dzisiaj chciałbym wam pokazać mapkę na expa, na której zdobędziecie dość dużo expa, tylko trzeba się trochę popocić. Jak lubicie się pocić, to polecam.
Pocić.
Kod do mapy to 6207 0778 2857.
<laughs>
I polecam wam tą mapkę, jak chcecie powbijać trochę expa i lubicie się do tego pocić.
Dokładnie.
To poczekamy tutaj, aż nam się załaduje i słyszymy się, jak już będziemy w grze.
Jesteśmy razem, to możesz wziąć.
Widzowie, teraz jak nas już załaduje, to tutaj sobie gramy i tutaj jest takie szybsze wyjście.
Dokładnie.
Jak się zbierze to na środku tutaj, to nie wiem, co się stanie, jakiegoś boosta do <coughs> przyspieszenia dostajemy.
A i widzowie możecie pisać, gdzie jest to takie tajemnicze przejście przy takim sejfie, gdzie jest ta jakby, no...
I tutaj właśnie, jak wiecie, to piszcie w komentarzach.
Właśnie, wiecie, o co mi chodzi, to takie tajemne przejście.
No. I za jednego killa dostaje się 50 monet i te monety później można wydawać na różne rzeczy.
No, wręcz trzeba, bo co za nie zrobisz.
No. I tutaj jest wejście do wentu. I tutaj można sabotować drużynę przeciwnej drużyny, tylko że nawet nie udało mi się tam wejść. Ale spokojnie, za chwilę wam pokażę, jak to działa.
<laughs>
I tutaj wchodzimy przez te wenty.
Ale łatwo. Nie no.
Ja jestem teraz akurat w czerwonych jesteśmy, nie?
Kogo to milion?
Jesteśmy w czerwonych.
My jesteśmy niebiescy.
I tutaj? Niebiescy? A, i tutaj jak się wejdzie, to się przenosi na taką platformę do góry.
Czerwoni, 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 sorry, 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 czerwoni.
I tam jak macie na przykład red vent i wejdziecie do tego red vent, to przeniesie was do bazy czerwonych.
Nie można...
Albo niebieskich, zależy. Gdzie wejdziecie.
No i co? Jak niby?
No, czemu ja w nich nie trafiałem? Tylko tutaj na tym trybie często się zdarzają cheaterzy, niestety.
No, już raz zgłosiliśmy anonimowego, który się kręcił jak nie wiem.
No, a on bana nawet nie dostał. Nawet bana nie dostał. Anonimowy 256, jak możecie, to zgłaszajcie, bo on jest cheaterem. On każdy strzał trafiał.
No on nie, on takie ruchy w ogóle robi.
No. Jak go spotkacie w grze, to zgłaszajcie.
Dobra, same headshoty walę. Okej.
Kurde, dobra. Biorę jakiś karabin lepszy.
Karabin? Ja tam na pompę inwestuję.
Przecież ja chcę karabin sobie wziąć, nie?
Dobra.
Auga.
A, bo to augiem grasz, bo tak.
Ja wolę auga.
Dobra, widzowie, Team Aug czy Team Scar?
No nie, to jest ten z lunetą. Team Aug.
Tylko Team Scar, widzowie, tylko Team Scar.
Team Aug.
Pamiętajcie. Scar, tylko Scar.
Tylko Aug. Dobra, no i tak wygląda gra na tym trybie. To ja już się z wami żegnam.
Ogólnie fajna jest bardzo. Już się żegnasz?
No to co wam tutaj więcej powiedzieć?
A, no to ja.
Ja już się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym filmie. O, i w tym sejfie znajdują się pożyteczne itemy.
Pożyteczne. Między innymi ten zasrany minigun.
<laughs> No i typ mnie zabił. Dobra, to ja już się z wami żegnam i słyszymy się w kolejnym filmie, który nie wiem kiedy będzie, ale kiedyś na pewno będzie. Spodziewajcie się go kiedyś. Na razie. I oczywiście nie zapomnijcie, jak film wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapencji w górę pod filmem i subskrypcji na moim kanale.
Ale aurę zabiłem, no. Łapencja. Dokładnie.
A więc żegnajcie.
Jeszcze krótka reklamka. Żegnaj.